W województwie mazowieckim rozpoczęły się już ferie zimowe oraz akcja Zima w mieście. Część szkół organizuje dla dzieci tak zwane półkolonie. Ponadto wiele placówek oświatowych, sportowych i kulturalnych w Pruszkowie i w Piastowie oferuje w ciągu tych 2 tygodni ciekawe i bezpłatne zajęcia oraz warsztaty. Przyjrzyjmy się ich propozycjom. W Pruszkowie z pewnością warto zajrzeć na warsztaty komiksu w Muzeum Dulak.
W okresie ferii zimowych w Pruszkowie Muzeum Dulak 121 zorganizowało warsztaty plastyczne dla wszystkich dzieci, które nie wyjeżdżają na ten czas, pod tytułem Ferie zimowe z komiksem, na które zapraszamy wszystkie dzieci w wieku od 7 do 12 lat. Zapraszam je w imieniu dyrekcji, jak i całego zespołu Muzeum Dulak. Dowiemy się m.in. na nich, jak powstaje komiks. Poznamy sylwetki i historię najbardziej znanych zarówno polskich, jak i zagranicznych postaci komiksowych. No i udzielimy też wielu cennych rad i wskazówek dla wszystkich tych, którzy zaczynają swoją przygodę z komiksem albo chcą rozwijać umiejętności tworzenia komiksu.
W pruszkowskim MOK-u w ramach Zimy w mieście odbędą się bezpłatne zajęcia dla dzieci i młodzieży.
Od 1 do 12 lutego zapraszamy dzieci z Pruszkowa w wieku 6-12 lat na aktywne zimowisko. W programie m.in. gry planszowe, animacje, zabawy integracyjne oraz warsztaty związane z naszym miastem. Serdecznie zapraszamy.
W czwartki i piątki Młodzieżowy Dom Kultury w Pruszkowie zaprasza na otwarte warsztaty.
Będą to zajęcia artystyczne prowadzone przez naszych instruktorów. Wszelakie zajęcia artystyczne, począwszy od plastyki, muzyki, tańca. Będą również zajęcia z witrażu. Zapraszamy od godziny 10 do godziny 13. Przypominam, czwartki i piątki feryjne.
Także w Piastowie nie zabraknie interesujących zajęć dla dzieci i młodzieży. Piastowski MOK proponuje dzieciom w wieku szkolnym różnorodne, bezpłatne zajęcia. Będą to m.in. przedstawienia teatralne, warsztaty taneczne, plastyczne, naukowe, projekcje filmowe, zajęcia teatralne i wokalne. Na wszystkie wydarzenia obowiązują zapisy, a więcej informacji można uzyskać w Miejskim Ośrodku Kultury w Piastowie. W pierwszych dniach ferii warto zajrzeć także do Piastowskiej Biblioteki Miejskiej.
Codziennie w godzinach od 10 do 12:30 dzieci w wieku 5 do 8 lat bezpłatnie, co jest ważne i na co chcemy zwrócić uwagę, będą mogły wziąć udział w warsztatach rozwijających wyobraźnię, wzbogacających słownictwo. To będą też takie lekcje, podczas których dzieci będą mogły Pobawić się wspólnie, poznać, na przykład przy grach planszowych i dzieci będą miały okazję także, żeby zabawić się w czarodzieja i wykonać własnoręcznie na przykład czapkę lub różdżkę. Trwają obecnie zapisy na nasze zajęcia. Zapisy są bezpłatne. Wystarczy tylko wejść na naszą stronę www.piastow.naszabiblioteka.com i tam wszelkie informacje znajdą Państwo właśnie w specjalnym artykule i na plakacie.
Także piastowskie kluby osiedlowe zapraszają na zimę w mieście codziennie w godzinach od 10 do 14.
Zapraszamy dzieci do udziału w zajęciach z gier logicznych, w konkursach. Zapraszamy na bal karnawałowy, który chcemy zorganizować. Do tego wszystkie oczywiście zajęcia plastyczne, wyjścia na tutaj znajdujące się na Mosirze lodowisko oraz liczne konkursy i zabawy dla dzieciaków w wieku od lat 7 do 15. Zajęcia są bezpłatne. Informacje można znaleźć na stronie spółdzielni www.smwpiastowie.pl oraz na stronie klubów osiedlowych na Facebooku.
Specjalne propozycje na zimę w mieście przygotowały także pruszkowskie i piastowskie ośrodki sportowe. Miejski basen Capri w Pruszkowie proponuje podczas ferii wyjątkowe ceny na wejścia indywidualne, grupowe oraz intensywny kurs nauki pływania dla dzieci i młodzieży. Powiat pruszkowski udostępnia na terenie Miejskiego Ośrodka Sportu na ulicy Gomulińskiego w Pruszkowie bezpłatne lodowisko. Jest ono otwarte zarówno dla dzieci, jak i dorosłych. Godziny pracy są dostępne na stronie internetowej Powiatu Pruszkowskiego. Także w Piastowie od początku lutego możemy wybrać się na łyżwy. Na stadionie MKS Piast dzieci podczas zajęć korzystają z niego bezpłatnie, pozostali za symboliczną opłatą. Na miejscu można wypożyczyć łyżwy. Oprócz lodowiska Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Piastowie proponuje także liczne, zorganizowane zajęcia sportowe.
Główne zajęcia będą odbywały się w szkołach, praktycznie we wszystkich szkołach Piastowa. Pomoc nauczycielom będzie niósł też klub Piastowia, który będzie organizował zajęcia i szkolenia dla dzieci i młodzieży z terenu Piastowa.
Więcej informacji na miejskiej stronie internetowej www.piastow.pl. Pamiętajmy także, że warto na własną rękę poszperać w ofertach mniejszych, lokalnych ośrodków sportowych, pracowni artystycznych i językowych. Niektóre z nich oferują w atrakcyjnych cenach ciekawy, całodzienny program z różnorodnymi zajęciami, wycieczkami i wyżywieniem.